Widzowie, siedzę sobie tak. Nie wiem, co robić. Może mi powiecie? Nie wiem. Dzisiaj zrobię taki trochę większy room tour mojego pokoju. Jak mi słyszycie, sobie mnie podgłośnijcie. To mój room tour. To jest w ogóle moja noga. To są moje ubrania. W majtkach jestem, jakby co. To jest mój kocyk. Tam jest mój plecak, tu jest to. A to jest picie jakieś. O, tu jakaś kapibarka. Tu jakaś kapibarka jest. Tu taka, no, poduszeczka. Tu mam półkę mojego Lego. Tam mam swoje okulary, tam mam książki ze szkoły stare. Tam mam chrupy, tu są drzwi. I tutaj mam, no, biurko. Taką mam podłogę. No i fajny room tour. A to. Subskrybujcie, a ja się z wami. Czekajcie, muszę zrobić taki koniec, taki.